Hello, cześć Wam. Dalej jestem w swoim wyzwaniu, dzień czwarty. Myślałem, że dzisiaj będą schody, ale jakichś takich schodów nie było. Nogi dalej ciężkie po tym całym powrocie do biegania. <clears throat> No, jakie mają być ogólnie. <laughs> Jakoś na lajcie to nie idzie, ale też dzisiaj nie było jakoś tragicznie. Wręcz przeciwnie. I się zastanawiam, czy to nie ma związku z tym, co zrobiłem rano. Tam się zastanawiałem o tym nad chodzeniem boso i byciem przy ziemi, <laughs> uziemieniu się. Ale nie mogłem zdjąć tych skarpet i butów czy laczków i w ogóle. I dzisiaj rano wstałem o 6:30. Tak się akurat obudziłem, bo ja się budzę. Budzę się, po prostu się budzę. No. Najczęściej jest to godzina 7, lekko po 7, czy jakoś przed 7. No dzisiaj było w pół do 7. Obudziłem się, zrobiłem sobie kawę i wyszedłem na dwór. Mówię, no zdejmę te skarpety. Przecież tak ładnie słońce grzeje od samego rana. Trawa tak pięknie wygląda. No i zdjąłem skarpety. I zacząłem sobie chodzić z tą kawą, ptaszki, bo genialnie tu śpiewają ptaki w osadzie, gdzie jestem. Genialnie, no niesamowicie. Dzisiaj nawet jeden wpadł do chaty. Nie wiem, czy to nie był jakiś <laughs> rodzaj dzięcioła. Ale wracając do tematu, chodziłem sobie na boso dzisiaj. Chodziłem sobie na boso i masowałem, czy robiłem sobie masaż w kępach trawy i to było fajne. To było fajne, miłe, przyjemne, naturalne, naturalne. I wiecie co? Się zastanawiam, czy to nie ma związku z dzisiejszym biegiem. Bo po prostu genialnie trzymałem krok. Genialnie. Nie był wydłużony, nie był skrócony. Jeden krok. Może od chodzenia boso po ziemi? <laughs> A może sobie wkręcam? Może uziemienie to daje? Są tego takie efekty, że jest się z ziemią? Nie w butach, nie w skarpetach. Inna sprawa to był dzisiaj oddech. No wow, wow. Po prostu jeden rytm. Jeden rytm.
Także nie było w ogóle żadnych schodów. Nie było żadnych schodów. Nogi coś tam bolą. Tu boli, tam boli, tam boli. <laughs> One zawsze bolały. Ja bardzo wiele chodziłem. W zeszłym roku przeszedłem <clears throat> plus minus 1800 kilometrów, wędrując. Jakieś 800 przebiegłem. Dużo, mało. Jakie to ma znaczenie? Ale naprawdę moje nogi w zeszłym roku były mega aktywne. I też bolały. No. I co? I czym się? Mam się przejmować? Nie. Za to mogę być happy. Jestem happy. <laughs> Uciekło mi. Uciekło mi i obraz mi uciekł. No. Jestem happy. Jestem happy. Pochodziłem sobie i miłe to było, przyjemne. Myślę, że pójdę... Nie, nie myślę. Jestem przekonany o tym, że pójdę z tym tematem dalej. Chodzeniem na boso. Mam tam jakieś pewne obawy a propos kamieni, lasu i w ogóle szkła, takie wiesz, no, takie różne tam, <laughs> takie różne myśli się robią, ale nie, no to był czad. To był czad. Nawet nie wiem tego określić. Po prostu było mi dobrze. Nie dosyć, że było mi dobrze z sobą, to było mi dobrze w rzeczywistości, w której się znajdowałem i ze światem, który mnie otaczał. Może o to chodzi, co? Może o to. <laughs> Nic, znikam, zjadłem. Coś tam miałem teraz zrobić. Nie pamiętam, może sobie przypomnę. Pewnie sobie przypomnę, może nie wiem, jakie to ma znaczenie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Yo.